Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie na premierze nowej zdrapki. A jest to wakacyjne odliczanie. Kosztuje 7 euro i każda zdrapka wygrywa. Także zapraszam do oglądania. Już mam przygotowaną zdrapeczkę do drapania oraz po prawej stronie legendę oraz pisaczka, którym będę zaznaczać wydrapane symbole. Zdrapka kosztowała 7 euro, ale każda zdrapka wygrywa, także od 3 euro do góry mamy wygrane 3, 4, 7, 10, 50 euro, 100 euro, 1000, 5000 oraz dwie główne wygrane po 7000 co miesiąc przez cały rok. No, to jest coś super. Dobra wypłata. <laughs> Także zapraszam, drapiemy. Mamy 31 cyferek do zdrapania. Szukamy, będziemy tu zaznaczać symbole. Mamy klapeczki, piłkę, gwiazdę, taką rozgwiazdę. Mamy rybki, kraby, delfinki, słoneczko, statki. Także zapraszam, drapiemy. Start. Pierwszy symbol, słoneczko, może tak 3 zdrapię i zaznaczę dopiero. Statek i krab, wszystko po jednym. I szybciutko zaznaczymy sobie statek, kraba oraz słońce. Zdrapka podobna do właśnie jakiegoś kalendarza adwentowego lub polskiego odliczania świątecznego. Tylko tu trzeba znaleźć kilka symboli. Rybka, słońce i rozgwiazda. Gwiazda, gwiazda. Słoneczko mamy drugie. I rybka. No, żebym tylko się nie pogubiła w tych symbolach. Może teraz tylko dwa. Parasol i piłka. Numer 24 tutaj się kryje. No, delfin. Ryba po dwa, wolę po dwa. I delfin był tak. Tu mamy kraba i pod szóstką statek. O, tutaj zaznaczyłam źle, ale dobrze, nic nie szkodzi. Tu mamy gwiazdkę i słoneczko. Fajnie się drapie, tylko właśnie te symbole trzeba szukać i zaznaczać, albo liczyć później. Słoneczko kolejne. Kraby i słońce. No, dążymy do 5000. Krab, tak.
Zbliżamy się. Mamy rybkę, gwiazdkę i słońce. Rybkę, gwiazdkę i słoneczko. A gwiazdki dadzą nam 7 euro, jak będzie jeszcze dwie musimy znaleźć. Mamy słońce i gwiazdkę. O proszę, chyba będzie 7 euro. Statek, słońce. No zobaczcie, dwa słoneczka i 5000 euro. Proszę, ale by było super. Tu mamy delfinka i parasol. Numer 23 statek. Numer 7 parasol. Słońce i ostatnie gwiazdka. Gwiazdka. I tak myślałam, właśnie mamy 7 euro wygraną na tej zdrapce. Już Wam pokazuję z bliska. Mamy gwiazdeczki i 7 euro, czyli zwrot tej zdrapki. Bardzo fajna, udana premiera według mnie. Jak Wam się podobało, zapraszam do zostawienia komentarza, łapeczki i subskrypcji. Właśnie jeszcze nam brakuje 10 subskrypcji i będzie rozdanie na nasz konkurs 400 subskrypcji, także zapraszam serdecznie. Trzymajcie się ciepło, pa!